Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj rozważymy sobie Ewangelię Mateusza, szesnasty rozdział, werset dziewiętnasty. I dam ci klucze Królestwa Niebios i cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane i w niebie, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. Całkiem niedawno natrafiłem na takie nagranie jednego z ludzi, którzy podają się być apostołami, nie wiem kogo, bo na pewno nie Jezusa Chrystusa. Zresztą ostatnio bardzo głośno o tym człowieku, który mm, podaje się być apostołem, specjalizuje się w wydłużaniu nóg i w plecieniu głupot. I ostatnio wyplótł taką głupotę, że na podstawie tego wersetu on wierzy, że jest jakieś prawo przyciągania i kiedy my coś pomyślimy, kiedy coś przyciągniemy do swojego życia, no to się to stanie. Inaczej mówiąc, jeśli będziemy sobie wyobrażać, że mamy kupę kasy, no to zwiążemy tą sprawę na ziemi, ona zostanie związana w niebie i ta kupa kasy będzie mieć udział w naszym życiu. Tylko że człowiek, który to wypowiedział, nie tylko nie jest apostołem, nie tylko jest głupi, to jeszcze w dodatku nie czyta Bożego Słowa. Dlatego, że gdyby otworzył Ewangelię Mateusza na osiemnastym rozdziale i przeczytał fragment, który za chwilę odczytamy, to być może przestałby pleść takie głupoty. Czytamy tak. Od piętnastego wersetu. osiemnasty rozdział Mateusza. A jeśli by zgrzeszył brat twój, idź upomnij go sam na sam. Jeśli by cię usłuchał, pozyskałeś brata swego. Jeśli zaś nie usłuchał, weź ze sobą jeszcze jednego lub dwóch, aby na oświadczeniu dwóch lub trzech świadków była oparta każda sprawa. A jeśli by ich nie usłuchał, powiedz zborowi, a jeśli zboru by nie usłuchał, niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek byście związali na ziemi, będzie związane i w niebie. I cokolwiek byście rozwiązali na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. Pan Jezus podaje nam tutaj bardzo ważną zasadę, że jeżeli ktoś zgrzeszy przeciwko nam, jakiś nasz brat zgrzeszy przeciwko nam, to mamy go upomnieć. Inaczej mówiąc, mamy mu przypomnieć wolę Bożą dotyczącą danej sytuacji. Dlatego, że wolą Bożą jest, by drugi człowiek nie grzeszył. I jeśli ten człowiek nas usłucha, no to wszystko jest w porządku. Jeśli nas nie usłucha i na przykład nie uzna tego za wolę Bożą, to powinniśmy wziąć jednego, dwóch świadków i na oświadczeniu tych dwóch, trzech świadków powinna być oparta każda sprawa. Inaczej mówiąc, kiedy dwóch, trzech chrześcijan mówi: chłopie, to co zrobiłeś jest grzechem, nie możesz tak robić, powinieneś przeprosić, powinieneś pokutować, powinieneś odwrócić się od takiego sposobu życia. Inaczej mówiąc, tych dwóch, trzech przedstawia mu wolę Bożą, którą chrześcijanie powinni znać.
Jeśli nadal to nie zadziała, to ten człowiek powinien spotkać się z opinią czy z wiedzą całego zboru dotyczącą sprawy. Inaczej mówiąc, to już jest takie ostateczne narzędzie. Skoro cały zbór rozumie, że coś jest wolą Bożą, no to jest to wolą Bożą i koniec, kropka. I jeżeli ktoś nie słucha woli Bożej, którą wyraża cały zbór, już nie jest opinią pojedynczego człowieka, nie jest nawet opinią dwóch lub trzech osób, jest opinią całego świętego zgromadzenia, no to taki człowiek, który nie przyjmuje woli Bożej i dalej postanawia grzeszyć, powinien być dla nas jak poganin i celnik, czyli ktoś, kto nie zna Ewangelii, ktoś, kto nie zna woli Bożej. Być może jest doskonałym filozofem, być może jest doskonałym jakimś naukowcem, być może potrafi dużo rzeczy, ale nie zna woli Bożej, nie ma objawionej woli Bożej. Bo jeżeli ktoś ma objawioną wolą Bo- wolę Bożą, no to po prostu się jej trzyma. Wszelki grzech wynika z niewiedzy dotyczącej woli Bożej lub też nieposłuszeństwa względem tej woli Bożej. I na to wszystko Pan Jezus mówi, że cokolwiek byśmy związali na ziemi, będzie związane i w niebie. Cokolwiek byśmy rozwiązali na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. Ale to nie o to chodzi, że my mamy jakąś moc zmuszenia Boga do czegokolwiek. Albo tym bardziej, że mamy jakąś moc przyciągania rzeczy do swojego życia. To jest w ogóle New Age, to jest w ogóle bardzo niebezpieczna i śliska, prosto z piekła nauka, takie prawo przyciągania. Kiedyś w Polsce była taka słynna książka Sekret. Ten wspomniany przeze mnie rzekomy apostoł chyba się za dużo naczytał tej książki i za bardzo mu weszła ta książka. I zresztą on przyciąga innych durniów do siebie, którzy mu dają na to wszystko pieniądze. Wracając do Ewangelii Mateusza. Tu nie jest napisane, tak jak ten człowiek to rozumie. Tu jest napisane, że chrześcijanie wolę Bożą znają. I jeżeli coś postanawiają jako zgromadzenie pańskie, to jest to wyrażenie woli Bożej. Jest to związanie lub rozwiązanie czegoś, co jest wolą Bożą. Jest to związanie rzeczy na ziemi, które są związane w niebie, i rozwiązanie rzeczy na ziemi, które są rozwiązane w niebie. Nic więcej, nic mniej. Czasami najprostsze przeczytanie Bożego Słowa i pamiętanie, że Biblia sama się tłumaczy, rozwiązuje największe zagadki teologiczne. A apostołów szukajmy poza Facebookiem. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa.